Można? Dobry wieczór. Rozpoczynamy pomeczową konferencję prasową. Wynik znany, a więc tradycyjnie najpierw trenera gości Dariusza Dźwigałę. Poproszę o ocenę dzisiejszych wydarzeń na boisku. Bardzo proszę.
Dobry wieczór Państwu. E, przede wszystkim ciężkie spotkanie. Jeżeli komuś się wydawało, że to będzie łatwe spotkanie w Bielsku, to ja wiedziałem, że takie nie będzie. Byłem tydzień temu tutaj na meczu e, z Sosnowca ze Zniczem. To był zupełnie inny mecz. E, każdy każdego analizuje. Dzisiaj Znicz wyszedł do nas e, wysoko, nie dał nam rozgrywać ataku pozycyjnego od naszego bramkarza, ale było bardzo widoczne dzisiaj w moich zawodnikach e, psychika, którą te trzy porażki z rzędu, które, e, które mm, mieliśmy wcześniej, to było widać, że, że zespół nie jest sobą, a to pokazało, pokazało czym dalej w las, po strzeleniu bramki, tym zespół coraz więcej nabierał pewności w grze. Nagle zaczęliśmy się dłużej utrzymywać przy piłce. E, cieszy na pewno zwycięstwo. Po przeciętnym meczu w naszym wykonaniu, ale to nie było dzisiaj najważniejszy styl, bo w meczu z Stomilem byliśmy osiemdziesiąt procent przy piłce, graliśmy bardzo podobnie jak Sosnowiec tutaj tydzień temu, a przegraliśmy po stałym fragmencie gry. Dla nas dzisiaj liczyły się tylko trzy punkty, brzydko mówiąc. Chciałbym też ładnie wygrywać, ale nie zawsze tak się da, czyli tutaj to nie jest aspekt motoryczny w moim zespole, to jest aspekt na pewno psychiki naszej. Cieszą trzy punkty. Mam nadzieję, że to był ten moment taki na, na to, żeby zawodnicy uwierzyli, że na pierwszej lidze przede wszystkim e, musimy podjąć walkę wręcz, bo dzisiaj tak, tak to wyglądało. Do tego, jak dojdą umiejętności czysto piłkarskie naszych zawodników, to myślę, że z każdym meczem będzie lepiej. Dziękuję.
Dziękuję. Bardzo proszę, trener Andrzej Prawda. Moment.
No tutaj właściwie <clears throat> nie sposób się nie zgodzić z, z oceną meczu, jaką przedstawił Darek. Rzeczywiście mecz, który patrząc z perspektywy ostatnich naszych występów, na pewno był najlepszym spotkaniem, jakie, jakie do tej pory żeśmy wy-, zagrali. Było widać determinację, było widać jakąś myśl taktyczną, było widać właśnie to wysokie wyjście i próbę, próby już demontażu organizacji gry przez defensywę naszych przeciwników. Wydaje mi się, że mecz mógł się podobać, bo był, może nie było dużo sytuacji bramkowych, ale na pewno było dużo właśnie walki, dużo zadziorności i tak jak mówię, ta postawa dzisiejsza naszego zespołu właściwie wlewa nam jakiś tak odrobinę takiego optymizmu, że potrafiliśmy jak równy z równym grać dzisiaj z zespołem, który był naszpikowany właściwie z zawodnikami ekstraklasy. W związku z tym wydaje mi się, że teraz, kiedy, kiedy przeciwnicy będą jak gdyby troszeczkę bliżej naszego pułapu, wydaje mi się, że, że jesteśmy w stanie zacząć w końcu gromadzić punkty. Tym bardziej, że no mówię, tutaj w dole jest troszeczkę ślisko i tutaj każdy mecz, który uda nam się wygrać, spowoduje, że, że już złapiemy kontakt z środkiem, czy tam z dolną częścią tabeli, ale to będzie jak gdyby taki optymizm. Wydaje mi się, że naszemu zespołowi, młodemu zespołowi jednak potrzeba właśnie jakiegoś takiego nie tylko dobrego meczu, ale również dobrego wyniku i liczę, że już najbliższe spotkanie w Puławach będzie, będzie tym spotkaniem. Tyle mogę obiecać. Myślę, że zespół dzisiaj pokazał, że rzeczywiście, rzeczywiście stać go na o wiele więcej niż to, co pokazywał jeszcze powiedzmy sobie dwa, trzy tydzień temu.
Dziękuję. Czy są pytania do trenerów? Rozumiem, że nie ma. Dziękuję bardzo.
Prawda, na chwileczkę.